Czy wszyscy toksyczni ludzie stosują manipulację zwaną wzmocnieniem przerywanym? Słuchaj, to jest ważne. To, co dzisiaj powiem, może zmienić twoje spojrzenie na taką relację. Większość osób z toksycznymi skłonnościami korzysta z techniki manipulacyjnej zwanej jako wzmocnienie przerywane. I co to dokładnie znaczy? To niezwykle podstępna metoda, która służy do budowania emocjonalnego uzależnienia. Czym dokładnie jest i jak działa? Posłuchaj dalej, posłuchaj do końca, potem zostaw mi swój komentarz. Wzmocnienie przerywane polega na tym, że nagroda, w tym przypadku na przykład aprobata, uwaga czy wsparcie, otrzymujesz ją w nieregularny i nieprzewidywalny sposób. I możesz to porównać do gry na automatach. Nigdy nie wiesz, kiedy wygrasz, ale sam fakt, że od czasu do czasu zdarza się ten sukces, sprawia, że ty wracasz, licząc na kolejną nagrodę. I podobny mechanizm zachodzi w relacjach z toksycznymi osobami. Ich uznanie pojawia się niespodziewanie i bardzo rzadko, co sprawia, że ty zaczynasz traktować je jako coś wyjątkowego, niezwykle cennego. I to prowadzi do emocjonalnego uzależnienia. Zawsze czekasz podświadomie na nagrodę. Każdy przejaw zainteresowania, pochwały czy wsparcia ze strony takiej osoby wywołuje w tobie intensywne emocje, niemal euforię. Jednak między tymi chwilami uznania pozostajesz w ciągłej niepewności i napięciu, próbując zasłużyć na kolejne pozytywne sygnały. I taki cykl powoduje, że twoja samoocena zaczyna zależeć od osoby, od aprobaty tej osoby, która manipuluje twoimi emocjami. I to jest bardzo niebezpieczne, ponieważ toksyczni ludzie często nie mają na uwadze twojego dobra. Wręcz przeciwnie, mogą czerpać satysfakcję swojego poczucia bezradności na przykład, a nawet cieszyć się z twojego upadku, niepowodzenia, braku sukcesu. W rezultacie taka relacja prowadzi do destrukcji emocjonalnej i poczucia twojej bezwartościowości i beznadziei. Więc jak się przed tym bronić? Kontroluj własne emocje i uzależnienia od czyjejś aprobaty. Buduj swoją wartość na solidnych podstawach, na własnych osiągnięciach, na zdrowych relacjach i wsparciu osób, które naprawdę, autentycznie i z troską troszczą się o ciebie. Zamiast stawać na relacje oparte na niepewności i manipulacji, skoncentruj się na sobie. Pamiętaj, że twoja siła tkwi w tym, by odnajdywać własną wartość niezależnie od tego, co myślą inni. Chociaż, chociaż wzmocnienie przerywane może być pułapką, z której trudno się wyrwać, to możesz zyskać wolność, ucząc się stawiać na własną autentyczność i budować swoje życie na solidnych fundamentach.
Pewność siebie i wewnętrzny spokój zależy od ciebie. Zaufaj sobie, bo to jest pierwszy krok do zdrowych, satysfakcjonujących relacji. Ja oczywiście każdego z Was zapraszam na konsultacje indywidualne, które pomogą Tobie zrozumieć i poradzić sobie z toksycznymi relacjami, szczególnie tymi o bardzo narcystycznym charakterze. W trakcie takiego spotkania czy w cyklu spotkań poruszymy tematy takie jak praca nad relacją z narcyzem i rozpoznawanie manipulacji, wszystkich ich mechanizmów, radzenie sobie z kontrolą emocjonalną i destrukcją, wykorzystywanie i odrzucenie oraz gaslighting, czyli zakłamywanie Twojej rzeczywistości. Ale możemy też poruszyć zdradę i jej emocjonalne konsekwencje. Natomiast ważne, że będziemy mówić też o uzależnieniu emocjonalnym oraz finansowym i jak się z tego uwolnić. Więc jeżeli czujesz, że Twoje życie jest pełne chaosu przez toksyczny związek lub manipulację, to te konsultacje mogą być dla Ciebie pierwszym krokiem do zdrowia emocjonalnego, poczucia swojej wolności. Skontaktuj się, napisz do mnie maila. Zawsze tutaj w bio czy pod każdym filmem znajdziesz informacje. Do zobaczenia.